Philips Sonicare Diamond Clean. Szczoteczka przestała działać. Rozebrałem ją częściowo. Trochę ją zniszczyłem, no ale to nieistotne, gdyż i tak nie działała. Tutaj z tej strony trochę to jest wydłubane, ale to nic. Podwadziłem ją. Wyszło to całe dno. Tutaj mamy informację nawet, co to jest za model. Made in China. Co tam wyższe Chinol. I tu jest model. Nie pamiętam, ale może odczytam. Nie, odprysło to akurat. Ale w każdym razie to jest ten najwyższy model szczoteczki Sonicare. To są moje narzędzia, których częściowo użyłem. I madło. I madło i śrubokręt płaski do podważenia. Wcześniej miałem jeszcze szydełko. Szydełko wsadziłem tutaj w tą dziurę taką, co tam jest. Znaczy co była, teraz już jest taka trochę zniszczona, ale pomogło. I tutaj to takie, co tam jest, to jest wata, to białe na dnie. I myślę, że jeśli byłyby stosowne narzędzia, to by to dało radę podnieść troszkę ten plastik i wtedy podważyć śrubokrętem tutaj z boku i by to wyszło bez większych uszkodzeń. No, zależy po prostu od użytego sprzętu. Ja nie miałem żadnego, także i tak jestem zadowolony, że to rozebrałem. Następnie tutaj zaraz może poświecę troszkę. Co tam jest w środku? W środku tam jakieś takie są zwoje. Nie wiem, nie znam się na tym. Ale jest tam coś w każdym razie. W tamtą stronę w dół tego się nie da wepchać. Próbowałem błędnie, ale to się ma podobno wepchać w ten sposób, że mam to wepchać tak. Nie wiem, jak tam to wyjdzie, co to z tego będzie, ale zobaczę.
Jest. Weszło. Czyli ja to zrobiłem w ten sposób, że tu wcisnąłem. Tak, o. Widać teraz może dobrze. Także przycisnąłem. To weszło do środka. Tutaj wyszło. No i co tutaj mamy? Tu mamy taki oto, kurczę, kawałek. Tutaj jest środek <clears throat> nierozbieralnej szczoteczki. Jednak się rozebrała. Czy się, jak się rozebrałem ją. Ale co dalej, to nie wiem. O, teraz ostrość ustawiłem. <clears throat> Więc ja ją rozebrałem. No tyle, co tutaj widzę, no to tak wygląda. Co więcej z tym zrobię, to jeszcze nie wiem. Może mi to ktoś naprawi, bądź sam to zrobię. No dobra, to tyle. Jeśli komuś może się przyda, będzie miał po prostu wiedział, jak to rozebrać tą szczoteczkę i będzie w stanie sam ją naprawić. Także dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia. Na razie.